Kwarc różowy. Kwarcem różowym opiekuje się Archanioł Ariel oraz Archanioł Zadkiel. Różowy kwarc mówi, że żyjemy po to, by być szczęśliwi, by się bawić i radośnie iść przez życie. Pomoże poradzić sobie z najcięższą traumą, dlatego że otwiera czakrę serca i uwalnia bezwarunkową miłość. Kamień miłości i kamień przyjaźni. Jest jedną z najbardziej dobroczynnych odmian kwarcu. Zaprogramować go możemy również do ochrony i do uzdrawiania. Wspomaga krążenie, nerki, pracę serca, wzmacnia płodność, łagodzi emocjonalne wzburzenia, łagodzi napięcia seksualne, pomaga pozbyć się nagromadzonej złości, pomaga rozwinąć w sobie zdolność do przebaczania, współczucia i miłości. Współpracuje więc z czakrą serca. Często używany do medytacji, dlatego że energia różowego kwarcu pomaga w zrozumieniu i przebaczeniu sobie i innym. Jest dobrym pomocnikiem dla artystów, gdyż uwrażliwia na odbiór piękna w muzyce, malarstwie i innych sztukach. Słuchając muzyki można trzymać w dłoni kwarc różowy. Umożliwia on nam doświadczenie głębi duchowej. Jest także dobrym kamieniem ochronnym dla dzieci i niemowląt, które mają otwarte czakry serca, a delikatna wibracja wzmacnia prawidłowy rozwój i podtrzymuje otwarcie oraz zaufanie do świata. Przy stwardnieniu rozsianym stosuje się ten minerał oprawiony w złoto, należy go wtedy nosić przy sobie, doskonale usuwa bóle głowy. Działa harmonizująco na tkanki, daje ciału odprężenie, jest dobry dla duszy. Wpływa wspaniale na psychikę i moc myśli. Przepędza negatywne wpływy.